Jaki obraz, tak. Hej, hej kochani, witam Was serdecznie na kanale Pasjonatka Rękodzieła. Słuchajcie, przepraszam Was za mój głos, ale niestety znowu jestem chora. Poczekam sobie chwileczkę, bo mam fajne rzeczy Wam do powiedzenia. Może jeszcze sobie poustawiam. Bardzo się świecę, wybaczcie, no niestety makijażu nie zrobiłam, bo cały czas, słuchajcie, siedzę i piszę dalej przewodnik. Także witam serdecznie <clears throat> wszystkich. Mam nadzieję, że dobrze mnie widać. Także kochani, yy, troszeczkę się yy, zmienił ten przewodnik i postanowiłam, że jednak yy, wydam go, słuchajcie, w dwóch częściach, ponieważ chcę umieścić wszystkie projekty, yy, które mam, a yy, długo mi jeszcze to zejdzie, a już Wam wcześniej obiecałam, więc po... cześć, cześć Kasiu, cześć Kinga. Postanowiłam go wydać, słuchajcie, w dwóch częściach. W pierwszym, w pierwszej części będzie trzynaście projektów i w kolejnej części też trzynaście, około do piętnastu projektów. Myślę, że zanim y, przerobicie sobie pierwszą część, to już powstanie druga. Y, Postanowiłam tak zrobić, bo tak jak mówię, bardzo dużo czasu mi to zajmuje, yy, pisanie, yy, słuchajcie, no zdjęcia, yy, a jeszcze do tego jestem chora i, i po prostu sił brak, więc postanowiłam zrobić tak jak mówię, w dwóch częściach. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda pierwsza część. No właśnie, ja mam straszny katar i też nie mam kaszlu, Kasiu, ale mam właśnie katar i bardzo mnie boli gardło już od dłuższego czasu, ale to już Wam wcześniej mówiłam, że na razie jestem w trakcie leczenia, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście przepraszam, że jestem taka trochę roztargana, <laughs> no ale chciałam się z Wami tu wieczorkiem dzisiaj spotkać, bo akurat skończyłam drukować yy, taką podglądowo, podglądowy przewodnik. Oczywiście zaraz Wam go pokażę. Yy, on będzie, ja będę go sama drukowała. Yy, cześć, cześć, ja będę go sama drukowała. Ten podgląd, który zobaczycie, to nie, oczywiście nie będzie na tym papierze, co ja drukowałam, bo nikt nie dostałam y, u mnie stacjonarnie tego, co chciałam. Zamówiony jest, y, ma przyjść w przyszłym tygodniu papier y, i Bindownica, którą też właśnie będę wykorzystywać do połączenia tego całego przewodnika, moi drodzy. Będzie to na tych drutowych, także myślę, że Wam się spodoba. Już Wam pokazuję, jak wygląda okładka. Okładka będzie, moi drodzy, drukowana na papierze fotograficznym, na grubym papierze, dość grubym. Też mam zamówiony. Oczywiście to jest tylko próbny papier, bo tylko taki dostałam stacjonarnie. I dodatkowo do tej, do tego papieru fotograficznego, gdzie będzie okładka i tył okładki, będzie również ochronna okładka taka, wiecie, przezroczysta, żeby po prostu też Wam się nie zniszczyła ta okładka docelowa, a jest naprawdę, wydaje mi się, piękna. To jest oczywiście moje zdanie, każdy może mieć inne, ale bardzo mi się to podoba i powiem Wam szczerze, że bardzo długo zeszło mi na wydrukowaniu tej, tego egzemplarza, no ponieważ mam, słuchajcie, bardzo kiepskiej jakości papier i sami zobaczycie zaraz, jak Wam pokażę, jak jest kiepski, i dlatego zamówiłam po prostu o wiele lepszej jakości i papier o wiele grubszy, znaczy o wiele grubszy, no grubszy. I jak już Wam pokażę, to oczywiście w przyszłym tygodniu już zaczynam drukowanie, więc jeżeli ktoś jest chętny, może pisać do mnie na priv. Pierwsze egzemplarze pojawią się w przyszłym tygodniu, jak wszystko mi tylko dojdzie, słuchajcie, i to zacznę drukować. Tak jak mówię, pierwszy, pierwsza część będzie miała trzynaście, trzynaście projektów. I kochani, pokażę Wam ostatni projekt, który również będzie w tym przewodniku, część pierwsza. Jeszcze go nie spisałam i nie wpięłam sobie do mojego podglądowego przewodnika, a będzie to mianowicie taki, słuchajcie, pajacyk. Mam nadzieję, że Wam bardzo fajnie się będzie go dziergało, bo powiem Wam szczerze, że ja go wydziergałam, nawet nie wiem czy w, w cały dzień, na pewno cały dzień mi zszedł, jeden dzień, tylko ja sobie rozłożyłam to po prostu godzinowo i on mniej więcej wygląda w ten sposób. Wykonany jest oczywiście z mojej jednej z ulubionych włóczek Yarn Art Jeans. Bardzo fajny projekt, oczywiście do niego będzie bardzo dużo zdjęć, ponieważ jeżeli, jeżeli opisuję coś, a jest to tak, może być trudnie, trudno zrozumiałe, no to więc wtedy rzucam Wam również zdjęcia z zaznaczeniem, gdzie co łączyć, jak zszywać. Także <clears throat> moi drodzy, mam nadzieję, że te projekty się, po, pojawi się ten, ten projekt i pojawią się y, oprócz tego projektu, którego jeszcze nie mam wydrukowanego, y, będzie również projekt Strzemieszyczaki i w sumie to będzie trzynaście projektów. Y, I zmieniam, słuchajcie, perspektywę już mojej kamerki tutaj. Muszę się oczywiście yy, przesunąć i pokazuję Wam, jak wygląda yy, cały przewodnik. Oczywiście zaraz będę po drodze również opowiadać, yy, żeby się czymś nie sugerować, bo to jest tylko moja, yy, mój podglądowy i on w zupełności trochę będzie inaczej wyglądał, wiadomo, bardziej estetycznie. Już Wam pokazuję, moi drodzy. O, jeszcze mi się tutaj, słuchajcie, rączka odpięła, ale to nic nie szkodzi. Już, moi drodzy, trochę za... O, może jednak... O, kochani, muszę trochę wyostrzyć. Mm, albo i ogólnie nawet tak pokażę Wam w ten sposób. Tylko sobie jeszcze ustawię, żeby mi było wygodnie. O. I ten przewodnik, moi drodzy, wygląda mniej więcej tak. Tak jak mówię, tutaj jest papier fotograficzny, on jest o wiele grubszy. Ja mam go tutaj spiętego, słuchajcie, taką kolorową wstążeczką, znaczy białą wstążeczką satynową, ale on oczywiście będzie tu zbindowany i będzie miał oczywiście również okładkę jeszcze taką przezroczystą, yy, papierową. Znaczy papierową, taką, wiecie, o co mi chodzi. Nie papierową, tylko przezroczystą plastikową. No i oczywiście projekty y, rozpoczynają się od zdjęć. Y, jest również bardzo dokładnie opisane, czyli y, każdy, każdy rząd jest opisany, jak robić, gdzie się wbijać, słuchajcie, szydełkiem i nie tylko, ile, ile oczywiście rzędów. To jest oczywiście druk dwustronny. Ja Wam powiem, kochani, ja nie mam, słuchajcie, druk, drukarki automatycznej, że drukuje mi automatycznie druk dwustronny. Ja muszę po prostu odwracać kartki. I jak już mogliście zauważyć, widzicie, jak bardzo przebija ten papier. To widać po prostu od razu. To jest taki najzwyklejszy, innego właśnie nie było, więc tak jak mówię, troszeczkę, ja myślałam, że już zacznę drukować, ale no niestety nie zacznę. Projekty bardzo są dobrze rozpisane, tak mi się wydaje zresztą, i bardzo, słuchajcie, no tak jak widzicie, jeden projekt zajmuje nawet cztery strony. Tu będzie projekt tego pieska.
I kolejny projekt, to już Wam też na tablecie wcześniej pokazywałam. I tyle ma piesek, czyli naprawdę jest bardzo y, dokładnie opisany. Jeszcze dodrukuję oczywiście wstęp do tego przewodnika, bo jeszcze go nie mam. Y, I widzicie, jak tu jest wszystko dokładnie opisane. Jak kiedy zmniejszamy, ile zmniejszamy. Kolejny projekt to ta laleczka malutka. Jeżeli chodzi o projekty, to ja opisuję również, jaką użyłam włóczkę, ale to, jaką Wy użyjecie włóczkę, jakie szydełko, wszystko zależy od Was, jakie chcecie wielkości zabawki. I również tak jak tutaj widzicie, no wszystko jest tak rozpisane dokładnie, ile po prostu trzeba w okrążeniach powtórzeń zrobić, sekwencji powtarzać. Tu jest nawet odrysowane, zaznaczone, jak, jak będziecie robić sobie ubranko, w, którym, w których miejscach właśnie na zdjęciu wbijamy się trzema półsłupkami, żeby uzyskać, yy, moi drodzy, rękawy, czyli po prostu odrysowane dokładnie, znaczy pokazane, yy, jak ja tutaj yy, na przykład w drugim rzędzie yy, również wszystko pokazane, opisane, jak rozpocząć, gdzie się wbić. Tutaj jest pokazane na przykład, jak już wykonać y, rękawy. Też jest to opisane tu na dole, jak i również później pokazane jest już, y, są pokazany jeden rząd po właśnie tutaj, drugi rząd w sumie, bo tu jeszcze przyjdzie jeden, czyli to jest ten i drugi. Dokładnie rozpisane, opisane. Tak samo chodzi, jeżeli ro-, robimy spodenki. Również na zdjęciach pokazane jest, jak przystępujemy do dziergania spodenek, jak wykonać pierwszą nogawkę, potem nogawkę. Na pewno wiecie, że trzeba później do drugiej nogawki, do, tu dopiąć sobie niteczkę i wtedy już dziergać drugą nogawkę. Dziękuję, dziękuję Ewcia. I kolejny projekt, słuchajcie, no tu już końcowe zdjęcie tej laleczki. Słuchajcie, bo tak jak mówię, tutaj pokazuję mniej więcej, jak wykonać również ubranka. I te zdjęcia są dość duże, wolałam takie, żebyście też dokładnie widzieli. I oczywiście nasz kultowy schemat mój konika, również go tu umieściłam, bo często pisałyście do mnie, że wolicie też pisany wzór, więc też również umieściłam dokładne opisy tego konika, jak go zrobić.
Tu, tak jak widzicie, kolejny projekt. Zdjęcia są dość duże, mam nadzieję, że też Wam się spodobają. To oczywiście, tak jak mówię, jest teraz przewodnik. To jest mój osobisty podglądowy na takich zwykłych kartkach, które widzicie, jak przebija. No już nie mogę Wam pokazać bliżej. Zdjęcie kolejne, które jest, jest przebite. Zaraz wszystko powiem, jaka będzie cena pierwszej części, tylko pokażę Wam do końca, słuchajcie, co jest w tej części pierwszej. Tu mamy na pana Pomidora, również bardzo szybki projekt. No i oczywiście kolejny mój projekt, który jest na YouTubie, też prosiliście, więc też tutaj się znajduje, znajduje królik Tilda. Czasem odnoszę się również tutaj w, tej, w tym przewodniku do filmików, żebyście sobie spojrzeli dany filmik, jak coś mniej więcej wykonać, gdzie pokazuję. Ale de facto najczęściej jest to bardzo dobrze opisane, zresztą widzicie, zaraz Wam pokażę. Możecie sobie nawet zerknąć, jak jest dobrze dokładnie to opisywane. Czyli na przykład tu, ile, gdzie mamy się wbić, ile razy powtarzamy, ile mamy mieć w danym okrążeniu. To po prostu każda pozycja jest opisana nawet w dwóch, trzech linijkach, żeby po prostu było Wam łatwiej. Kolejny projekt Misio Fabian. Ja go wykonywałam, słuchajcie, z kordonka. Wy oczywiście jak będziecie chcieli. Też jest bardzo dokładnie opisany, jest pokazywane nawet tu w tym miejscu, jak łączymy nasze dwie nogi, bo tu będziemy go przerabiać w całości, czyli łączymy nogi. Również filmik, filmik jest na YouTubie, ja robiłam wtedy lalkę w całości i to jest właśnie podobna technika. No i oczywiście moja mysz, myszunia, yy, która też właśnie widzicie ma bardzo dokładny opis, pokazuje nawet, jak wykonać spodenki. Widzicie, tak drukarka na takim papierze to aż normalnie nieładnie to wygląda, bo widać kreski, no ale niestety to jest tylko podglądowy. I tutaj również jest pokazane, jak wykonujemy nogawki i potem jak spodenki wyglądają już w całości. I kolejny misiaczki, to są malutkie misiaczki. Yy, już też Wam pokazywałam, yy, jak je wykonywałam. Również opisane są yy, bardzo dokładnie. Yy, I też miś, słuchajcie, w całości, znaczy robiony w całości. Yy, też dokładnie opisane. Ja opisuję, moi drodzy, tak jak ja potrafię i wiadomo, że nie wszystkim mogę dogodzić, ale starałam się naprawdę bardzo, bardzo dokładnie go opisać.
I mam nadzieję, że Wam po prostu przypadnie do gustu. I ta lala oczywiście również jest na YouTubie. Też ją tutaj wrzuciłam z opisem dokładnym, jak ją wykonać. I kotek, moi drodzy, którego pokazywałam Wam również na YouTubie, jak go wykonać. Tu również dokładny opis. Naprawdę powiem Wam, że <clears throat> i poszczególne elementy, jak wyglądają tego kotka. Tu mam troszeczkę źle spięte, ale wiecie, Wy to będziecie mieli na zrobione, słuchajcie, na, na bindownicy. I oczywiście kolejne projekty, które, które się będą znajdowały w części numer dwa. I to będzie ten misiu. Laleczkę Wam już pokazywałam wcześniej. Będzie również kotek. Będzie oczywiście panda i będzie krasnal. I to jest tylko niewielka ilość tych projektów, które się pojawią w drugiej części. Tylko dam po prostu takie zdjęcie podglądowe, co będzie w kolejnym, kolejnym, moi drodzy, kolejnej części. Ja już do Was wracam tutaj z perspektywy i zaraz Wam wszystko powiem, jaka cena będzie przewodnika. No, moi drodzy, nie wiem jak tam z obrazem. O, nawet w miarę. Powiedzcie, czy wszystko dobrze widzicie. No i kochani, tak, tak się prezentuje mniej więcej ten przewodnik. I kochani, on będzie w cenie, on będzie w cenie, moi drodzy, <coughs> czterdzieści pięć złotych <coughs> plus przesyłka, kochani. czterdzieści pięć złotych plus przesyłka, to uważam, że naprawdę na tą cenę to jest dużo tutaj tych, yy, tych projektów. O, przepraszam Was ba- bardzo. czterdzieści pięć złotych plus wysyłka. Oczywiście mogę wysyłać albo przez pocztę, yy, kochani, albo przez kuriera. Yy, oczywiście yy, cena uzależniona, nie wiem ile kurier u nas, bo mam blisko, mogę się zapytać, ale również na poczcie muszę się dopytać, jaki jest koszt, koszt wysyłki. To jest format oczywiście, yy, moi drodzy, A cztery, także wydaje mi się, że dość spory yy, i że Wam się oczywiście spodoba. <laughs> Także <clears throat> jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie do mnie, moi drodzy, w wiadomościach yy, prywatnej na yy, Facebooku. Będzie mi bardzo miło. I oczywiście pajacek jeszcze tu też będzie w tym przewodniku i jeszcze mieszyczaki, które oczywiście dokończę i tu wepnę również do, do siebie, a Wam już też dołożę. Także yy, witam Elżbietko, witam. Yy, także kochani, yy, no tak jak mówię, cena czterdzieści pięć złotych pierwsza część plus przesyłka, no ale muszę się jeszcze dopytać, ile ta przesyłka będzie wynosiła. Czy to będzie jedenaście złotych, czy to będzie mniej, czy to będzie dwanaście, nie wiem. Moi drodzy, pójdę na pocztę, dowiem się wszystkiego. I tak jak mówię. Także kochani, bardzo Was pozdrawiam. Widzimy się w kolejnym filmiku. Już, już nie, niedużo mi zostało do y, zamknięcia pierwszego projektu, części pierwszej, do drukowania oczywiście tego przewodnika i będziemy lecieć już z projektami. I ja będę sobie powoli już y, pisała drugą część, y, żebyście mieli później po skończeniu tej, y, po skończeniu tej części kolejne projekty. I powiem Wam jeszcze jedną rzecz, taką bardzo istotną, jeżeli chodzi o te projekty, które tutaj mam, też planuję od y, stycznia, moi drodzy, y, zrobić tutoriale y, tych właśnie projektów, które będą w przewodnikach i one będą y, również y, dostępne później do sprzedaży. Oczywiście, jeżeli chodzi o ogólnie projekty i będziecie mieli jakieś problemy, to zawsze możecie do mnie pisać, ja zawsze Wam pomogę. Ale będą również pojawiały się filmiki i te osoby, oprócz płytek, i te osoby, które zakupią przewodnik, czy to będzie przewodnik zakupiony teraz, czy to będzie zakupiony później, jeżeli będą miały problemy z tutorialami, on dostaną ode mnie oczywiście filmik przesłany, tak żeby mogli so, mogły sobie te osoby spojrzeć i dziergać ze spokojem, z książką i z filmikiem. Także osoby, które będą zakupią przewodnik, będą również później mogły, napiszą do mnie, czy ja do nich napiszę i będą miały wysyłane filmy do tego przewodnika. Także jeżeli chodzi o pajacyk, pajacyk będzie w pierwszej części. Ja, jeszcze, ja już mam go spisanego i tylko muszę go teraz pisać, na, spisać na tablet, wrzucić zdjęcia, moi drodzy, i wydrukować. Także on będzie w pierwszej części. Kinga, nie martw się, będzie w pierwszej części. Tak jak mówiłam na początku, on będzie teraz w pierwszej części. Pierwsza część ma trzy projektów bardzo konkretnie rozpisanych. <clears throat> Także kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Jak zwykle Sylwia chaotycznie wszystko prowadzi, <laughs> ale niestety taka moja natura i nic z tym nie zrobię, więc tak jak mówię, Pokazałam Wam podglądowy przewodnik, jak on będzie wyglądał. To oczywiście jest moja wersja i Wy będziecie mieli oczywiście bardziej ładniejszy, bardziej praktycznie zrobiony, ale to jest tylko podgląd <clears throat> i co w nim, co w nim będzie, tak żebyście miały świadomość tego, co kupujecie, bo to też jest istotne, moi drodzy. Ja też lubię mieć świadomość, co kupuję i dlatego pokazuję wszystkie projekty, które się znajdują, żebyście były zadowolone. Także serdecznie Was pozdrawiam jeszcze raz, życzę Wam miłego wieczoru i spotykamy się w kolejnym filmiku, być może w takim filmiku, gdzie już będę miała część przewodników podrukowanych, żeby Wam już pokazać, jak finalnie będzie wyglądała ta, ta moja książka. No, ja to nie nazywam książką, mój przewodnik. I <clears throat> zaczynamy z projektami, moi drodzy. Także buziaki, pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, do kolejnego razu. Pa, pa.